Wszystko, co irytuje nas w odniesieniu do innych ludzi, może poprowadzić nas do zrozumienia siebie samych. Te słowa Carla Junga brzmią przez wieki, ujawniając głęboką prawdę o naturze ludzkiej i drodze do osobistej transformacji. Żyjemy w erze ciągłego hałasu, gdzie zewnętrzne głosy często zagłuszają naszą wewnętrzną mądrość. Jung, pionier psychologii analitycznej, zrozumiał, że prawdziwa organizacja życia nie dzieje się w zewnętrznym chaosie, ale w świętej ciszy introspekcji. Kiedy pozwalamy ciszy być naszym nauczycielem, odkrywamy, że posiadamy w sobie wszystkie narzędzia niezbędne do stworzenia zrównoważonej i znaczącej egzystencji. Cisza to nie tylko brak dźwięku. To przestrzeń, w której rodzą się najgłębsze odkrycia o tym, kim naprawdę jesteśmy i kim możemy się stać. Jung wierzył, że przywilejem życia jest stać się tym, kim naprawdę jesteś. Ta podróż samoodkrywania wymaga odwagi, by spojrzeć w głąb siebie, szczególnie gdy zewnętrzny świat oferuje nieskończone rozproszenia i pozornie łatwe rozwiązania. Pierwszą fundamentalną zasadą, której Jung nas uczy, jest poznawanie siebie przez cień. Nie stajemy się oświeceni, wyobrażając sobie światło, lecz czyniąc ciemność świadomą. Cień reprezentuje wszystkie aspekty naszej osobowości, które odrzucamy, zaprzeczamy lub nie uznajemy świadomie. Składa się z naszych stłumionych impulsów, nieskonfrontowanych lęków, niewyrażonej złości i pragnień, które uważamy za niedopuszczalne. Jung odkrył, że kiedy nie integrujemy świadomie naszego cienia, manifestuje się on w destrukcyjny sposób w naszym życiu, poprzez projekcje na innych, zachowania autodestrukcyjne lub niewytłumaczalne wybuchy emocjonalne. Praca z cieniem nie oznacza przyjmowania naszych negatywnych aspektów, ale raczej uznawania ich jako integralnej części naszego człowieczeństwa. Nie osiąga się pełni poprzez odcinanie części samego siebie, lecz przez integrację przeciwieństw. Ta potężna deklaracja Junga ilustruje wagę integralności psychologicznej nad powierzchowną doskonałością. Kiedy organizujemy nasze życie w ciszy, tworzymy przestrzeń do obserwowania tych ciemnych aspektów bez osądu, pozwalając im informować nas o naszych ślepych punktach i obszarach wzrostu. Cisza staje się laboratorium, w którym możemy badać nasze najgłębsze myśli i uczucia bez ingerencji społecznych oczekiwań czy strachu przed zewnętrznym osądem. Drugą zasadniczą zasadą jest słuchanie głosu intuicji ponad hałasem mentalnym. Jung twierdził, że twoje wizje staną się jasne tylko wtedy, gdy będziesz mógł zajrzeć do własnego serca. Kto wygląda na zewnątrz, śpi, kto zagląda do środka, budzi się. W naszym hiperracjonalnym społeczeństwie często nie doceniamy lub całkowicie ignorujemy naszą zdolność intuicyjną, faworyzując tylko to, co może być logicznie wyjaśnione lub naukowo udowodnione. Jednak Jung zaobserwował, że intuicja jest formą wiedzy, która transcenduje racjonalną analizę, dostarczając wglądu do przyszłych możliwości, ukrytych znaczeń i połączeń, które nie są natychmiast oczywiste dla świadomego umysłu.
Cisza to środek, dzięki któremu możemy rozróżnić prawdziwy głos intuicyjny od hałasów naszych lęków, uwarunkowanych pragnień i presji społecznych. Kiedy tworzymy regularne momenty spokoju w naszej codziennej rutynie, zaczynamy dostrzegać subtelne wzorce w naszych myślach i uczuciach, które wcześniej pozostawały niezauważone. Intuicja często przejawia się jako uczucie wiedzy, które nie może być natychmiast wyjaśnione, ale kiedy jest śledzone, prowadzi do decyzji i działań, które są zgodne z naszym głębszym celem i autentycznym dobrostanem. Jeśli czujesz, że te idee rezonują z czymś głęboko w tobie, chciałbym serdecznie zaprosić cię do dołączenia do naszej społeczności tutaj na kanale. Naciśnij przycisk subskrypcji i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych treści, które mogą przekształcić twoje rozumienie siebie. A gdy zastanawiasz się nad tymi pierwszymi zasadami Junga, mam do ciebie pytanie. Który głos jest najsilniejszy w twoim umyśle? Głos intuicji czy głos strachu? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach, ponieważ ta refleksja może być dokładnie tym, czego ktoś inny w naszej społeczności potrzebuje dzisiaj usłyszeć, aby postawić następny krok w swojej własnej podróży samopoznania. Trzecią zasadą, którą oferuje nam Jung, jest akceptowanie polarności jako drogi do całości. Zadaniem nie jest pokonanie przeciwieństw, ale tolerowanie ich. Jung zrozumiał, że ludzka psychika jest z natury spolaryzowana. Zawieramy w sobie siły pozornie sprzeczne jak miłość i nienawiść, kreatywność i destrukcyjność, ekstrawersję i introwersję, odwagę i strach. Naturalna tendencja umysłu polega na próbie rozwiązania tych napięć poprzez wybór jednej strony i odrzucenie drugiej, ale Jung odkrył, że prawdziwa dojrzałość psychiczna wynika z zdolności zawierania i integrowania tych polarności bez próby ich eliminowania. Nie jestem tym, co się ze mną stało, jestem tym, kim zdecydowałem się stać. Ten proces stawania się całym, który Jung nazwał indywiduacją, wymaga odwagi, by spojrzeć w głąb siebie, szczególnie gdy zewnętrzny świat oferuje nieskończone rozproszenia i pozornie łatwe rozwiązania. Włącz się do dyskusji. Jak ty osobiście odnosisz się do polarności w swoim życiu? Podziel się swoimi spostrzeżeniami, aby inspirować innych w tej części naszego programu. Czwartą fundamentalną zasadą jest honorowanie naturalnego rytmu wewnętrznych cykli. Jung zauważył, że człowiek zawsze nosi ze sobą całą swoją historię, a także historię ludzkości. W przeciwieństwie do nowoczesnej kultury, która ceni ciągły i liniowy progres, Jung uznał, że rozwój psychologiczny podąża naturalnymi wzorcami cyklicznymi, z okresami ekspansji, po których następują momenty kurczenia się, fazy klarowności przeplatające się epochami zamieszania i czasy działania równoważone potrzebami refleksji i odpoczynku. Nie da się zmienić ciemności w rozjaśnienie, ani apatii w ruch bez udziału emocji. Ta pozorna sprzeczność ilustruje, jak autentyczny wzrost często wymaga zaufania w proces, nawet gdy nie widzimy ostatecznego celu. Cisza łączy nas z tymi naturalnymi rytmami, pozwalając nam rozpoznać, kiedy wymuszamy wyniki, które nie są gotowe do powstania, albo kiedy opieramy się zmianom, które są niezbędne dla naszego rozwoju.
Kiedy organizujemy nasze życie w harmonii z tymi wewnętrznymi cyklami, odkrywamy, że są odpowiednie czasy na zasadzenie nasion nowych projektów, właściwe momenty na pielęgnowanie tego, co już rośnie, okresy niezbędne do zbierania owoców naszych wysiłków i ważne sezony na pozwolenie pewnym aspektom naszego życia odpocząć i odnowić. Piątą zasadą, której Jung nas uczy, jest kultywowanie świadomej relacji z symbolami i snami. W każdym z nas jest ktoś, kogo nie znamy. Jung zrewolucjonizował nasze rozumienie snów, demonstrując, że nie są one tylko losowymi rezestami aktywności mózgowej, ale znaczącymi komunikatami z nieświadomości, które mogą kierować naszym świadomym życiem. Ta perspektywa całkowicie przekształca naszą relację z obrazami i symbolami, które pojawiają się podczas snu, jak również z tymi, które pojawiają się w naszych marzeniach na jawie, medytacjach i momentach spontanicznej kreatywności. Cisza tworzy niezbędną przestrzeń do odbierania i kontemplowania tych symbolicznych komunikatów, bez ingerencji nadmiernego myślenia analitycznego. Jung odkrył, że symbole noszą wiedzę, która wykracza poza racjonalny język, komunikując prawdy o naszej bieżącej sytuacji psychologicznej, przyszłych możliwościach i potrzebach wzrostu, które nasz świadomy umysł może nie być gotowy do bezpośredniego przyjęcia. Kiedy rozwijamy regularną praktykę rejestrowania i reflektowania nad naszymi snami i wewnętrznymi obrazami, zaczynamy dostrzegać wzorce i powtarzające tematy, które oferują cenną orientację dla ważnych decyzji i wyzwań życia na jawu. Wsuźmy dyskusję na naszym kanale. Czy jesteś przyzwyczajony do analizowania swoich snów? Jakie symbole najczęściej się pojawiają w twoich snach i czy wiesz, jakie znaczenie mogą nieść? Podziel się swoimi przemyśleniami, aby zachęcić innych do dyskusji. Szóstą zasadniczą zasadą, której Jung nas uczy, jest rozpoznawanie i dialogowanie z autonomicznymi kompleksami. Jung odkrył, że dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie to kierowało twoim życiem, a ty będziesz to nazywał przeznaczeniem. Kompleksy to zbiska energii psychicznej zorganizowane wokół emocjonalnie naładowanych tematów, jak władza, miłość, sukces, porzucenie czy zdrada, które mogą przejąć własne życie w naszej psychice. Kiedy nie rozpoznajemy świadomie tych wzorców, mają tendencję do projektowania się w naszych zewnętrznych okolicznościach, tworząc powtarzające sytuacje, które wydają się dziać się z nami, ale które w rzeczywistości są manifestacjami nierozwiązanych dynamik wewnętrznych. Cisza nam oferuje możliwość obserwowania, kiedy jesteśmy zdominowani przez kompleks, te momenty, kiedy reagujemy nieproporcjonalnie, kiedy znajdujemy się powtarzające autodestrukcyjne wzorce, albo kiedy nasza odpowiedź emocjonalna wydaje się dziwnie odłączona od bieżącej sytuacji. Jung sugerował, że zamiast próbować eliminować te kompleksy, powinniśmy nauczyć się ustanawiać świadomą relację z nimi, rozpoznając ich obecność, rozumiejąc ich pochodzenie i potrzeby oraz stopniowo integrując ich energię w konstruktywny sposób w naszą całkowitą osobowość. W tym kontekście bardzo istotne jest pytanie, kim jesteśmy, kiedy nikt nas nie widzi. Czy zastanawiałeś się kiedyś o tym, co jest wewnętrznym źródłem twojej motywacji? Dziel się swoimi odkryciami, żeby rezonowało to z innymi członkami naszej społeczności. Siódmą zasadą, którą nam oferuje Jung, jest rozwijanie funkcji niższej jako źródła odnowy.
Jung zidentyfikował cztery fundamentalne funkcje psychiczne: myślenie, uczucie, doznawanie i intuicję, i zaobserwował, że każda osoba ma tendencję do rozwijania jednej lub dwóch z tych funkcji w bardziej kompletny sposób, gdy inne pozostają relatywnie nierozwinięte. Jeśli jesteś człowiekiem utalentowanym, to nie oznacza wcale, że coś otrzymałeś, oznacza to raczej, że możesz coś z tym zrobić. Funkcja, którą najmniej rozwijamy, nasza funkcja niższa, często staje się źródłem dyskomfortu, niekompetencji i frustracji, ale Jung odkrył, że właśnie przez świadomy rozwój tej niższej funkcji możemy uzyskać dostęp do nowych wymiarów naszej osobowości i odkryć niezbadane zasoby kreatywne. Na przykład osoba wysoce racjonalna może odkryć, że rozwijając swoją zdolność uczuciową, daje jej dostęp do głębszego rozumienia siebie i innych. Osoba bardzo zorientowana na uczucia może znaleźć w dyscyplinie logicznego myślenia cenne narzędzia do manifestowania swoich wartości w praktycznym świecie. Cisza pozwala nam obserwować nasze opory i obszary dyskomfortu bez natychmiastowego uciekania od nich, tworząc przestrzeń do stopniowego eksperymentowania z aspektami nas samych, których wcześniej unikaliśmy lub gardziliśmy nimi. Ósmą fundamentalną zasadą jest praktykowanie indywiduacji jako odpowiedzialności etycznej. Dla Junga indywiduacja nie oznacza stawania się egoistą, ale stawania